Centralna Komisja Egzaminacyjna opublikowała dzisiaj zestaw ćwiczeniowy dla ósmoklasistów. Zadanie pierwsze z matematyki. Najmniejszą liczbą całkowitą większą od liczby minus 1,2 do kwadratu jest... I tutaj są podpowiedzi. Jak rozwiązać? Zadanie sprawdza, czy potrafisz podnieść ułamek do potęgi drugiej oraz czy potrafisz porównać liczby. Pomożemy Ci rozwiązać zadanie. Jak się do tego zabrać? W pierwszej kolejności musisz zamienić podaną liczbę na ułamek zwykły, aby móc zastosować własności potęgi ilorazu. A więc tak. Bierzemy sobie długopis i piszemy. 3 razy 1 to jest 3, dodać 2 to jest 5, czyli mamy minus, oj, za gruba ta kreska, minus 5 trzecich i ponieważ to jest do kwadratu, to znaczy, że mnożymy przez taki sam ułamek, minus 5 trzecich. Teraz korzystamy z tego, że iloczyn liczb ujemnych, czyli ujemna przez ujemną jest dodatni, czyli minusy nam odpadają i mnożymy licznik przez licznik i mianownik przez mianownik. 5 razy 5 to jest 25, natomiast 3 razy 3 to jest 9, stąd mamy 25 dziewiątych. Otrzymany ułamek podnieś, następnie wynik zapisz w postaci liczby mieszanej, czyli teraz wyłączamy całości. 25 podzielone przez 9 to będzie 2 całe. 2 razy 9 jest 18, czyli od 25 jeszcze jest 7. 2 całe i 7 dziewiątych. Zatem mamy poszukać najmniejszą liczbę całkowitą większą od liczby tej. Czyli tak, liczba 2 jest mniejsza od liczby 2,7 dziewiątych, czyli tak naprawdę poprawną odpowiedzią jest odpowiedź E, czyli 3. Zadanie drugie. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Wartość wyrażenia 12 razy 7 do potęgi 13 jest większa od wartości wyrażenia 13 razy 7 do 12. Może tak. Łatwiej będzie zrobić coś takiego, że to wyrażenie rozpiszemy sobie jako 12 razy 7 razy 7 do potęgi 12. Chodzi o to, że tutaj mamy do potęgi 12 i teraz tutaj też mamy do 12. Dlaczego? Bo 7 do zwykłe to jest jakby 7 do potęgi pierwszej, czyli stąd to 7 do 13 rozpisaliśmy sobie właśnie jako 7 razy 7 do 12. Co teraz widzimy? Widzimy teraz tutaj, że przed 7 do 12 mamy 12 razy 7. A 12 razy 7 to jest na pewno więcej niż 13, bo ten drugi czynnik jest taki sam. W związku z tym tak naprawdę tutaj jest to prawda.
I teraz jakby część druga zadania. Liczba 3 do potęgi 50 jest większa od liczby 6 do potęgi 25. Tutaj akurat lepiej jest rozłożyć tą drugą liczbę, czyli tutaj będziemy mieć, że 6 to jest 2 razy 3. I to mamy do potęgi 25. Ale wiemy, że potęga iloczynu to jest iloczyn potęg, czyli możemy to zapisać jako 2 do 25 razy 3 do 25. 3 do 25. Natomiast jeśli chodzi o to wyrażenie, to moglibyśmy tutaj skorzystać z tego, że 3 do 50 to jest coś takiego jak 3 do 25 razy jeszcze raz 3 do 25. A wynika to z tego, że jeżeli mamy iloczyn potęg, to wtedy dodajemy wykładniki, czyli musimy dodać 25, dodać 25, to jest 50. Co teraz widzimy? Że tutaj jest 3 do 25 i tutaj jest 3 do 25. Ale tutaj, w tym miejscu mamy 2 do 25, a tutaj mamy 3 do 25. Na pewno ta liczba jest większa. W związku z tym ta pierwsza liczba tak naprawdę jest też większa. A więc to będzie też prawda. Ok. Nie wiem, czy nam tu się zmieści. Jeszcze zadanie trzecie. Ok. Zadanie trzecie. Dane są liczby a równe 9 pierwiastków z 2 i b równe 3 pierwiastki z 2. Uzupełnij zdania, ciach, ciach, ciach. Iloczyn liczb a i b jest równy. Czyli iloczyn, czyli będziemy mieli coś takiego, że 9 razy pierwiastek z 2, czyli 9 pierwiastków z 2 razy 3 pierwiastki z 2. Co się wtedy dzieje? No możemy sobie wymnożyć 9 razy 3, bo mnożenie jest przemienne i łączne. W związku z tym nie ma problemu. 9 razy 3 to będzie tak naprawdę 27. O, 27. Natomiast pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2, jeżeli mamy iloczyn pierwiastków takich samych, to tak naprawdę to jest, moglibyśmy traktować jako pierwiastek z 2 razy 2, czyli pierwiastek z 4, czyli tak naprawdę 2, czyli tak naprawdę będzie razy 2, a to jest 27 razy 2 to jest 54. W związku z tym poprawna odpowiedź to jest B. Iloraz liczb A i B jest równy C czy D. No to iloraz, no to w takim razie będziemy mieć tak, 9 pierwiastków z 2 Podzielone. Dzielenie możemy zastąpić kreską ułamkową przez 3 pierwiastki z 2. Co się tutaj dzieje? Otóż pierwiastek z 2 jest do góry i pierwiastek z 2 jest na dole, czyli to możemy skrócić. Teraz zostało nam 9 trzecich. 9 i 3 dzielą się przez 3, czyli możemy skrócić, że tu jest 3, a tu jest 1, a 3 pierwsze, no to w tym wypadku to jest 3, czyli poprawna odpowiedź to jest odpowiedź D. Zadanie czwarte. Mamy obliczyć wartość wyrażenia 36 do potęgi szóstej przez 27 do potęgi piątej razy 8 do potęgi piątej. Cóż tu możemy zastosować? Otóż wskazówka. Zapisz wyrażenie w postaci potęg liczby 2 i 3. 36 można rozpisać, że to jest, no tutaj akurat lepiej będzie 3 razy 2, czyli 3 razy 2 i to jest do potęgi szóstej. Jeżeli mamy potęgę iloczynu, to w tym wypadku możemy to rozpisać jako iloczyn potęg. Czyli będziemy mieli 3 do potęgi szóstej, bo ten wykładnik przechodzi, razy 2 do potęgi szóstej. Jeśli chodzi o mianownik, no to tu już nie będę przepisywać, ale tutaj sobie przepiszemy. Chodzi o to, że 27 możemy sobie zapisać jako 3 do potęgi trzeciej. No bo 3 razy 3 razy 3 to jest 27, czyli to będzie tak. 3 do potęgi trzeciej, ale tu jest jeszcze do potęgi piątej, bo 27 to jest 3 do potęgi trzeciej, czyli tak naprawdę mamy tutaj piątkę jeszcze. Natomiast 8 do potęgi piątej możemy sobie zapisać, że znowu 8 to jest tak naprawdę 2 do potęgi trzeciej, bo 2 razy 2 jest 4 i razy 2 to jest 8. Czyli mamy jeszcze raz 2 do potęgi trzeciej i to jest do potęgi piątej. To teraz jeżeli byśmy chcieli sobie to wszystko uporządkować, a właściwie powinniśmy robić to tutaj, bo tu jest miejsce na to. Czyli będziemy mieć tak, do góry będziemy mieć 3 do potęgi szóstej razy 2 do potęgi szóstej, natomiast na dole będziemy mieli 3 do potęgi trzeciej do potęgi piątej. W tym wypadku wymnażamy te wykładniki, czyli 3 razy 5 jest 15, czyli będziemy mieć 3 do potęgi 15. Natomiast tutaj będziemy mieć razy 2 i teraz też do potęgi 15.
<clears throat> Widać, że tutaj tu jest 3 do potęgi. Moglibyśmy to rozpisać może tak. Oddzielnie sobie zrobimy to, czyli 3 do potęgi szóstej przez 3 do potęgi 15 razy 2 do potęgi szóstej przez 2 do potęgi 15. Chodzi o to, że tak naprawdę moglibyśmy tu skracać i zostawić coś w mianowniku. Właściwie to ja nie jestem teraz pewien, czy tutaj są ujemne, ale są ujemne. Czyli tak, musimy teraz odjąć wykładniki, ponieważ mamy tutaj ułamek, czyli tak naprawdę mamy iloraz. Czyli będzie 3 i 6 odjąć 15 to jest minus 9. Oczywiście można było to napisać jako 1 przez 3 do dziewiątej. Też by było dobrze. I teraz z tej części mamy 2 do potęgi szóstej przez 2 do potęgi 15, czyli będzie nam 2 do potęgi 6 odjąć 15, czyli też do potęgi minus 9, co również można było zapisać jako 1 przez 2 do dziewiątej. I przechodzimy do zadania piątego. Zadanie piąte. Wykaż, że wartość wyrażenia, i tu jest wyrażenie, jest liczbą mniejszą od 7. W tym wypadku musimy przekształcić tak to wyrażenie, żeby było widać, że na przykład jest jakaś liczba większa od 1 razy 7. No w każdym razie zaraz zobaczymy. Czyli tak, 21 przepisujemy, bo tutaj nic nie wymyślimy. Natomiast pierwiastek z 15 można rozpisać jako pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 3. Tutaj nie ma kropki, ale też 21 to jest tak naprawdę razy pierwiastek z 5. Natomiast co możemy zrobić w mianowniku? Otóż w mianowniku 12 możemy rozbić jako 4 razy 3, czyli w związku z tym będziemy mieć pierwiastek z 4 razy pierwiastek z 3. Natomiast w tym drugim przypadku 5 pierwiastków z 3 musimy przepisać. 5 pierwiastków z 3, nic się nie uda nam tutaj zrobić. Co dalej? Otóż możemy pierwiastek z 3 sobie poprzestawiamy z przodu, czyli będzie tak. W liczniku będziemy mieć tak, pierwiastek z 3 razy 21 razy pierwiastek z 5. Co będzie natomiast na dole? Na dole możemy wyłączyć pierwiastek z 3 przed nawias, czyli będziemy mieć tak, pierwiastek z 3 Razy. I teraz tak. Pierwiastek z 4 to powinniśmy wiedzieć, że to jest tak naprawdę 2, bo 4 możemy rozpisać jako 2 razy 2, czyli jeżeli mamy ilość takich samych czynników, no to to jest ta liczba podpierwiastkowa, czyli w tym wypadku będzie tutaj dwójka. I co możemy zrobić jeszcze tutaj? Dodać tą piątkę. Jeżeli widzimy już coś takiego, to teraz do góry jest pierwiastek z 3 i na dole jest pierwiastek z 3. W związku z tym tak naprawdę skracamy sobie, bo tu będzie jedynka i tu będzie jedynka, jeżeli podzielimy licznik mianownik przez pierwiastek z 3. Co widać na dole w tym nawiasie? Otóż tutaj będzie siódemka tak naprawdę. No to może przepiszmy, żeby nie było niejasności. 21 pierwiastków z 5 a przez tak naprawdę 7. I co teraz? 21 i 7 możemy skrócić przez 7. No to skracajmy. 21 podzielone przez 7 to jest 3 i 7 podzielone przez 7 to jest 1, czyli tak naprawdę zostają nam 3 pierwiastki z 5. Ale my mamy odpowiedzieć, znaczy wykazać, że to jest wielkość mniejsza od pierwiastka z 7. Tutaj musimy się zastanowić, ile to będzie pierwiastek z 5. Otóż pierwiastek z 5 to będzie troszeczkę więcej niż 2. Dlaczego? Dlatego, znaczy, musi to być mniejsze tak naprawdę od 3 razy, znaczy tak. To jest 2 i troszeczkę. Bo 2,1, gdybyśmy mieli na przykład 2,1, to 2,1, może inaczej, 2,2 od razu. 2,2 razy 2,2. Otóż 2,2 razy 2,2 to tu będą same czwórki nam wychodziły. Czyli to wyjdzie 4, 8, 4. Czyli wtedy, gdybyśmy mieli tutaj założenie, że to było 3 razy 2,2, to by było 6,6, czyli to by było mniejsze. A gdybyśmy sobie wzięli na przykład 2,3, czyli bierzemy sobie 2,3 razy 2,3. Chodzi o to, że trzeba to oszacować. Co teraz nam wychodzi po wymnożeniu? Tu jest 9, a 3 razy 2 jest 6, 2 razy 3 jest 6, 2 razy 2 jest 4.
Podkreślamy, dodajemy, czyli tu mamy 9, tu mamy 12 i 1 w pamięci, czyli mamy 5. O co chodzi? Chodzi o to, że w tym wypadku to by było, gdybyśmy wzięli 2,3, to by było na pewno więcej niż ten pierwiastek z 5. Czyli podnosząc 2,3 do kwadratu, to mamy 5,29, a tu było 5. Czyli będzie 3 razy 2,3, to 3 razy 2 jest 6 i 3 razy 3 to jest 9, czyli to jest mniej niż 7. Czyli w tym wypadku ta liczba jest na pewno mniej, znaczy wypadałoby napisać jakąś taką słowny komentarz, czyli ta liczba jest na pewno mniejsza od 7. I na deser zadanie szóste. Powierzchnię metali można chronić, stosując powłoki z innych metali, na przykład ze złota. Blaszkę o powierzchni S równej 1/1000 metra kwadratowego pokryto warstwą złota o grubości Y równa się 1 milionowa metra. Gęstość złota wynosi 19 300 kg na metr sześcienny. Gęstość ciała wyraża się wzorem D równa się M przez V, gdzie M jest masą, a V jest objętością. Oblicz masę powłoki, której pokryto blaszkę. Wynik zapisz w postaci wykładniczej A razy 10 do K, gdzie A ma być liczbą z przedziału od 1 do 10. A więc tak, jeśli chodzi o objętość, w tym wypadku stosujemy tak, jakbyśmy mieli tak naprawdę taki graniastosłup o podstawie 1 tysięcznej, a wysokości 1 milionowej metra. Czyli ta nasza objętość V to będzie S, czyli 0,001 metra kwadratowego razy 0,00001 metra. Widzimy tak naprawdę, że będzie 0, i teraz mamy, tutaj mamy 2 i tutaj mamy 5, czyli mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6. Znaczy tak naprawdę na tych zerach to można by się pomylić. Chodzi o to, że tu są 3 miejsca po przecinku, a tutaj jest 6 miejsc po przecinku, czyli razem musi być 9 miejsc po przecinku, czyli musimy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i dopiero tutaj jest jedynka metra sześciennego.
Czyli taką jest objętość, ma objętość to złoto. I teraz tak. Mamy wzór, że D równa się M przez V. Ale my mamy obliczyć to mamy obliczyć. Obliczyć objętość. Znaczy, przepraszam, masę. Czyli w tym wypadku możemy coś takiego zrobić, że obie strony pomnożyć przez V. Obustronnie pomnożyć to równanie. Czyli w tym wypadku będzie D razy V, to ma być V, równa się M. Albo inaczej, jeszcze lepiej to wygląda, M równa się D razy V. Jeśli chodzi o D, to było 19 300, czyli mamy 19 tysięcy, czyli nasza masa to będzie się równało 19 300, tak, kilogramów przez metr sześcienny razy, i teraz powinniśmy przepisać tutaj to, ale co tak naprawdę nam wychodzi? Chodzi o to, że metry sześcienne się nam skrócą, czyli zostaną nam same kilogramy, dlatego że tutaj metry sześcienne były jakby w mianowniku, a tutaj są do góry, w związku z tym metry sześcienne znikną. Wyjdzie nam wynik, który będzie w kilogramach. Napiszę może tutaj wyżej, czyli tak. Ten przecinek tutaj było 9 miejsc po przecinku. W związku z tym musimy tak postawić przecinek, żeby... O, może tak. 19 300. Ten przecinek formalnie jest tu. Niby <laughs> jest tu. Ale musimy teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9. Dlaczego? Bo tu jest raz, dwa, trzy, a tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, przecinek 0. Czyli tak naprawdę nasza liczba wygląda w taki sposób. My mamy to zapisać tak, żeby przecinek był tutaj. W związku z tym mamy sztucznie przesunąć ten przecinek o raz, dwa, trzy, cztery, pięć miejsc. Żeby to zrobić, to tak naprawdę musimy to zapisać jako 1,93 Razy. I teraz tak, tutaj mamy cofnąć o 5 miejsc, czyli będzie razy 10 do potęgi minus piątej. Dlaczego tak? No oczywiście to będą kilogramy, bo masę wyrażamy w kilogramach. Jeszcze raz, jak tu będzie 10 do minus piątej, to my w tym momencie byśmy musieli przesunąć o 5 miejsc. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W związku z tym to byłoby to. W takim razie wszystkie zadania rozwiązane. Dziękuję za uwagę.